Siemano widzowie, z tej strony TigerXFiFi. Dzisiaj jesteśmy w Brookhaven i to jest kolejna seria, czyli yy, gangsterskie życie, czy tam życie gangstera, już nie pamiętam. I właśnie jak widzicie, yy, to jest Johnny, ma siedemnaście lat i to jest, yy, jak to miałeś na imię?
Harry.
Harry ma yy, też siedemnaście lat. Już się wyprowadziliśmy od swoich rodzin, my jesteśmy najlepszymi kolegami, to jest nasz dom. I właśnie pracujemy tutaj. Auto mamy w garażu. E, także, o, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Witam. Dzień dobry, dzień dobry.
To jest nasz sąsiad i ogólnie widzowie, tam mieszka taki mega gangster. Ja nie wiem, czy on nie jest od niego. Taki i tutaj chyba też, my tutaj mieszkamy sami. Taki, on, on ma właśnie taki dom, on jest takim szefem ogólnie. E, więc my bierzemy rower i widzimy się, jak już będziemy na miejscu w naszej pracy. Dobra widzowie, my już jesteśmy na miejscu. Dzień dobry, szefie.
Dzień dobry.
Było jakieś zamówienie?
Tak, y, dom trzydzieści cztery, y, hamburger i frytki i duża cola.
Dobra, yy, to pan mi tu spakuje. Yy, tutaj, chyba tu jest to zamówienie.
I jeszcze y, jakby to duże frytki, dobrze.
Pan mi tu spakuje do torby. Tutaj.
O.
Dobra, dzięki. Yy, dobra widzowie, jak widzicie, mamy już tutaj w torbie, bo tutaj jakby na dole mamy jakby takie nasze kieszenie, czy coś takiego. Takie kieszenie, torba, wyposażenie nasze. Aha, rowery zostawiliśmy za tym. Dobra, widzimy widzowie już się w drodze. Dobra widzowie, już jesteśmy właśnie w drodze i trzydzieści cztery to chyba jest ten dom. Bo my, patrzcie, my...
O Jezu, stary, czekaj, musimy, musimy uważać.
Nie, musimy uważać i to naprawdę.
Ale nawet... Dobra.
No, to jest ten dom, tak?
Czekaj, nie wjeżdżajmy może na posesję, bo się wkurzę o to.
No. No to tutaj może powiemy. Halo? Dzień dobry?
Halo, proszę wjechać, proszę.
Na pewno? Dobrze. Przez domofon nam powiedzieli, że mamy wjechać, ale ja się tu boję. Dzień, dzień dobry.
Dzień dobry. Dłużej się nie dało z tym jedzeniem. Pół godziny czekałem.
Przepraszam, już panu tutaj daję, proszę bardzo. Tutaj dla pana.
Dziękuję.
Proszę.
Dziękuję.
Widzowie, widzicie, zniknęło nam.
Dzięki. Ej, dzieciaki.
Zapłata, zapłata jeszcze.
Jaka zapłata, dzieciaki?
A! Uciekaj, uciekaj!
Uciekaj, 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 uciekaj!
Już, już mi stąd, już.
Ej, ty rower tam zostawiłeś!
Trudno. Kupię sobie nowy.
Ty będziesz...
Jesteś.
O, stary.
Nie wiem.
Boże, już nigdy nie zbliżamy się do tego domu.
Dobra, ja jadę autem. Autem będzie bezpiecznie. Otwieram garaż.
Ja też tam rower zostawiłem.
No trudno. Mamy auto.
Dobra, kupimy nowy, kupimy nowy.
Tylko ono ledwo jedzie. No kurde. No ja, jakoś musimy przetrwać. Jedziemy do szefa.
Masakra, stary.
Kurde, zgasło! Czekaj, dobra. O. Odpaliłem, no nie wiem. Muszę do mechanika, no. Muszę do, meka- do mechanika pojechać. Szefie, szefie!
Co się stało? Czemu autem wracacie?
Jak... No bo ja, bo z domu wziąłem, jakiś gościu do nas z bronią wyskoczył.
Gdzie rowery?
Musimy na policję pójść.
I a gdzie macie rowery? A co się stało z rowerami?
No rowery tam zostawiliśmy. A to były te firmowe elektryczne.
No tak.
To ja, ja mamy jeszcze takich kilka spokojnie.
Dobra, ale to może na policję pojedziemy lepiej.
No właśnie.
Nie, bo policja nie da rady tego rozwiązać.
No w sumie faktycznie to jest najgroźniejszy ten.
No właśnie, przecież ale to jest naj... największy gangster w mieście.
No, to nie ma jak.
Mm.
A tutaj fajne sanie na wystawie są.
To...
Bardzo.
O.
O, tu...
Gorzej jak to ktoś ukradnie.
No ale nie, to na, na razie...
Tutaj, tutaj są zapasowe jakieś te rowery.
Poje... No dobra, ale pojeździmy sobie autem. Chodź.
Dobra.
Chodź, Harry. To yy,
Ja chyba ledwo co jeździ.
Do mechanika.
ja tutaj na...
Do mechanika.
Yy, nie.
Wiecie?
Nie, no potem zawiozę. Ja tu patrzę na apce jeszcze.
I było jeszcze... Nie, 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 to zamówienie w sumie już dowieźliście to wcześniej. No to na razie nie ma jeszcze zamówienia.
Aha, no dobra, a to możemy już do domu pojechać?
Tak.
Dobra, to my jedziemy.
O Boże, stary, masakra.
No, ja się już boję tam chodzić. Widzowie, <laughs> widzicie właśnie jak, jak tutaj nam wyszło dowożenie jedzenia.
Stary, my chyba jesteśmy jednej z, na... z najniebezpieczniejszych dzielnic.
No, dosłownie w naszym mieście, nie?
Mhm.
I wiesz co, ja słyszałem, że tutaj... Patrz.
No.
Yy, chodź, dobra, no wyjdź.
O, czekaj.
Że tu w tym domu ma się jeszcze ktoś budować. Więc nie wiem, czy nie właśnie jakiś też gangster czy coś.
O Boże.
Mm, mhm.
Halo, przepraszam, przepraszam.
Halo, dzień dobry. Witam.
Yy, pan należy do gangu?
Cześć, pomóc? Yy, Jestem zastępcą yy, właściciela gangu.
Szefa?
Mhm.
O.
Ej!
O, witam, witam.
Y, O, cześć, cześć.
To jest ten gościu.
To jest ten gościu, o nie. Ej, e, e!
Gdzie? Zostańcie, zostańcie, mam dla was
Siema, siema.
Co?
propozycję.
Co?
Chcielibyście może dołączyć do naszego gangu?
Spokojnie, to jest mój ochroniarz, spokojnie. Nie bójcie się.
O, proszę pana, jak pan tu...
O, dzień dobry.
To jest ten gościu, ale już z nim gadamy, więc...
Spokojnie, proszę pana,
Proszę odjechać.
Przepraszam.
to jest mój
Proszę
Przepraszam.
ochroniarz.
odejść, powiedziałem.
Dobrze, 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 dobrze.
Wypierdzielaj.
Już powiedziałem.
Wypadł stąd.
Jedzie, ale my
Wypadł
Już, raz.
się boimy!
wypierdzieli.
Chodź do domu, chodź, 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 chodź!
Nie, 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 zostańcie, zostańcie.
Szybko!
Nie bójcie się, nie bójcie się, młodzi, młodzi, młodzi.
Mamy propozycję, mamy propozycję dla was.
Mamy, mamy dla was fajną
Jaką?
Za darmo.
propozycję, żebyście dołączyli.
Ale gadajmy może na odległość?
Czy byście może...
Dobrze.
Dobra, dobra, na odległość.
No weźcie, wyjdźcie z naszej posesji.
Czy byście chcielibyście może zostać członkami naszego gangu?
Żebyście dołączyli do gangu naszego ministra.
Yy, ale jak?
No...
Normalnie.
Ale my mamy po siedemnaście lat.
No to nie szkodzi, ja zostałem szefem w wieku dwudziestu, a dołączyłem w wieku szesnastu.
Tego. Zostałem w wieku osiemnastu.
No ale to tak, to...
Jakbyście chcieli, możecie to przemyśleć, ja mieszkam tam u góry.
No to wiemy.
No, no to miłego, jak się zastanowicie, to proszę do mnie zadzwonić.
To zadzwońcie.
Dobra. A to numer mogę poprosić?
Y, no ale to dobra.
Dobra, ja podam, ja podam.
Dobra, no. Jaki?
dwa zero dziewięć
No.
trzy dwa jeden dwa dziewięć sześć.
No. Dobra. Y, szef gangu.
Dobra.
Dobra. To przemyślimy to.
Dobra. Dawaj, jedź ze mną, jedziemy do biura.
Dobra.
Ej, dobra, daj mi do niego numer.
A, zapomniałem, zapomniałem, halo.
No już. Słucham, co, co, co?
Macie jeszcze godzinę na przemyślenie tego.
Tylko?
Tak.
E.
Tylko godzinę.
Tak, bo inaczej pał, pał, rozstrzelani.
Dobra.
E, e, e.
Chodź, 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 szybko, szybko, szybko.
Zamykaj.
Dobra, zakluczę. Dobra.
Y, otwórzcie, otwórzcie, otwórzcie. Chciałem was poinformować, że y, lepiej tam nie iść.
Co, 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 co? Co, proszę?
Y, oni próbują was nabrać, ale nie wiem, czy próbują was nabrać, ale już jednego tak nabrali. I słyszałem jeszcze, że n- jeszcze jeden jest. Nie jest ich dwóch, tylko jeszcze jeden jest.
Że w tym gangu?
No.
A skąd ty, szefie, takie informacje masz?
Jezu, ja nie wiem.
Widziałem ich.
No, słuchaj, to jest jego firma, on jest taki bogaty, on ma tyle ochroniarzy i tak dalej, że...
No, no faktycznie.
Oni są bardzo niebezpieczni.
Dobra. To niech szef już pójdzie.
Dobra, tylko uważajcie.
No.
Będziemy uważać.
Yy, widzowie, dajcie znaka w komentarzu, czy mamy tam dołączyć, bo to może być propozycja taka... No może nam się to opłacać, tak samo jak w życiu gangstera, nie? Byliśmy jakimiś... O, ktoś do mnie dzwoni. Tak, słucham?
Halo?
To ty?
No macie jeszcze dziesięć minut na zastanowienie się.
Ja...
Jak dziesięć minut?
Minut albo
Jak dziesięć?
Albo inaczej
wasz koniec. dziesięć minut.
będzie pusto.
Więcej nie.
No dobra.
No.
Spokojnie, spokojnie.
O Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże.
Wyślemy wam lokalizację.
Dobra. Nie, widzowie, ja nie wiem, napiszcie w komentarzu, czy mamy to przyjąć.
Stary, co robimy?
Yy, nie wiem. Muszę tą torbę aż ściągnąć. Widzowie, widzimy się, jak ściągnę torbę. Dobra, widzowie. Już ściągnęliśmy plecak i zapomniałem powiedzieć, że w yy, tym prawym górnym rogu macie stan konta i w lewym górnym macie pracę naszą. Yy, no na razie mamy wpisane dostawca jedzenia, czy tam Glovo. Yy, ale niedługo może się to zmienić. Yy, dzisiaj zarobiliśmy plus sto dolarów, bo to są dolary. Na początek mieliśmy pięćdziesiąt, więc teraz stan konta wynosi sto pięćdziesiąt dolarów. To by było na tyle z tego odcinka i widzimy się w kolejnym. Nara.